Ze mną skontaktować albo tutaj jest nasz numer, tak jak mówiłam wcześniej. E, tak, bo jak chodzi o szlak architektury drewnianej, są dni i godziny, gdzie można bezpłatnie.
To jest aktualizowane na stronie, tak?
E, to jest
Jeszcze jedno wesołe to.
Ale nie.
Zdjęcie. Zdjęcie zrób.
Masz tu, masz.
Zapytać. Tu idziemy teraz.
Piękniejszego. Witajcie z dzieci, przyklaśnijcie dzieciom. Mali zaskalanie, tak?
Powiat nowotarski, co to macie w tym herbie?
Zela skala. Co mamy w herbie?
Koronę?
W herbie mamy koronę i berło Matki Boskiej Ludźmierskiej, Gaździny Podhala.
Co macie? Gaździny Podhala Matki Boskiej Ludźmierskiej.
Po raz kolejny na Międzynarodowych Targach Sztuki Ludowej gościmy powiat nowotarski. Witamy wszystkich serdecznie. I, i gości, i władze, no i przepiękną pogodę, która temu dniu pewnie będzie do końca towarzyszyć. Bardzo serdecznie witam pana starostę nowotarskiego Macieja Jachimiaka. Witam serdecznie.
Witam bardzo ważną osobę, Bogusława Waksmundzkiego, prezesa Euroregionu Tatry, no, a zarazem członka zarządu powiatu nowotarskiego. Serdecznie witam. Witam członka zarządu powiatu nowotarskiego Leszka Świdera. Serdeczności. Ja się też pochwalę wiadomościami, nie tylko starosta, bo ja wiem, że ziemia nowotarska to jest Podhale, to jest Orawa, to jest Spiż i to jest Pieniny. Panie starosto, niech pan nas zachęci wszystkich, no mnie nie trzeba akurat, żebyśmy tam częściej jeździli.
Witam Państwa serdecznie. Jak co roku w ostatnią niedzielę sierpnia gościmy tutaj na płycie rynku w Krakowie. Dzięki organizatorom tego wspaniałego przeglądu twórczości ludowej, który się tutaj odbywa. Powiat nowotarski, jak pewnie wszyscy wiecie, to kilka fantastycznych krain, które nazywa się Podhalem, ale to też jest i Spiż, i Orawa, i Gorce, i Pieniny, i okolice Rabki. To wszystko y, związane jest z fantastyczną kulturą, z malarstwem, śpiewem, z tańcem, y, z różnymi y, wartościami literackimi, no i z fantastyczną przyrodą. Dlatego bardzo, bardzo y, zachęcam Państwa, żeby jak najczęściej u nas bywać. Dzisiaj my jesteśmy u Państwa, a potem zapraszamy do, do rewizyty. Przez cały dzień będą tutaj występy zespołów muzycznych. Będziecie się Państwo mogli też zapoznać z rękodziełem, z kuchnią, porozmawiać z artystami, porozmawiać z nami. Zapraszam. O siódmej zakończenie, dużo czasu przed nami. Dziękuję bardzo, Panie Józefie. Chciałem podziękować w imieniu władz starostwa za to yy, niekończące się zaproszenie.
Ja tu też przyjechałem, bo ja też jestem z Orawy, choć mieszkam w Krakowie. Proszę Państwa, nie ma granic, a jak nie ma granic, to powstają różne wspaniałe euroregiony, które przynoszą trochę wszystkim stronom i po jednej, i po drugiej stronie zysku, a czasem i dudków. Panie Przewodniczący, niech Pan nam opowie, co z tego ma Podhale Nowotarskie, że Pan jest przewodniczącym, proszę Pana, Euroregionu Tatry.
E, dziękuję. E, Euroregion Tatry praktycznie już jest pełnoletni. W zeszłym roku skończyliśmy osiemnaście lat, w przyszłym roku już dwudziestka na karku. Myślę, że ta współpraca polsko-słowacka na granicy jest bardzo dobra, rozwija się i dzięki temu korzystają i samorządy, i stowarzyszenia, ale także turyści przyjeżdżający na Podhale, w Pieniny czy na Orawę.
Jest otwarta przestrzeń po drugiej stronie Tatr. Dalsza część Spisza, Orawy, Liptów. Myślę, że to są tak atrakcyjne tereny, że zawsze turyści przyjeżdżający na Podhale czy w Pieniny praktycznie jeden dzień spędzają w tym urokliwym kraju. Mam nadzieję, że Euroregion Tatry i współpraca polsko-słowacka będzie się rozwijać, kwitła po to, żeby rozwijała się i turystyka dla wszystkich mieszkańców i Polski, i Słowacji. Zapraszamy w Euroregion Tatry.